Dzień dobry, Sylwia Gabrysz, Life bio farma. Znajdujemy się, tak jak zapowiedziałam, w sadzie gruszowym. Mój dzisiejszy film dla Państwa jest pokłosiem filmu, który został umieszczony w Sadownictwo w ostatnim czasie, w którym mówię, że zalegający glifosat w sadach gruszowych i w sadownictwie jest dużym problemem i mamy na to rozwiązanie. Po tym filmie otrzymałam od Państwa sporo zapytań, otrzymałam też kilka twierdzeń, między innymi o to, co to jest za produkt cudowny, jak go zastosować, lub takie twierdzenia, które wskazywały, że no przecież glifosat ulega degradacji, co ja tutaj plotę, już jednego heretyka mieliśmy. Okej, dlatego wyjaśniam. Stwierdzenie kolokwialnie używane, zaleganie glifosatu, czym ono jest dla nas, jak jest przez nas rozumiane i jak powinno być rozumiane przez Państwa. Zacznę może od podstawy, tak? Glifosat jest produktem opornym chemicznie, natomiast za jego degradację odpowiadają enzymy wytwarzane przez drobnoustroje glebowe. Co to znaczy? To znaczy nic innego niż to, o czym wiemy i mówimy, że glifosat ulega degradacji w glebie. Taki okres degradacji to jest około 5 dni. Produkty degradacji glifosatu, a jest ich z tego, co dobrze pamiętam, 6, mają troszeczkę inny okres zaniku. Najdłuższy ma kwas aminometalofosfonowy, tak to się bodajże nazywa, i jest to kwas, którego czas połowicznego rozkładu przy odpowiednim natlenieniu gleby to jest 12 dni. Niestety albo stety funkcjonują na rynku badania, które udowadniają naukowo, że ten kwas jest w stanie utrzymać się, czyli jego okres zanikania jest wydłużony nawet do 360 dni. Co to znaczy? Czy to znaczy, że glifosat jest zły? Nie, to nie znaczy, że glifosat jest zły, ponieważ degradacji ulega. To znaczy, że nie spełniamy warunków, by on tej degradacji uległ właściwie. A za to odpowiada przede wszystkim aktywność enzymatyczna gleby. W związku z tym, że prowadzimy od lat taką, a nie inną agrotechnikę na naszych gospodarstwach, nie dostarczamy masy organicznej różnorodnej, dobrej jakości, podkreślmy to, bo nie mamy jakby do niej dostępu, zapętlamy się, przez co nie jesteśmy w stanie dbać o odpowiedni odczyn gleby, temperaturę, wilgotność i tak dalej, populację organizmów, biomasę grzybów. Niekończąca się historia. W związku z tym, że nie mamy do tych produktów dostępu, czy możemy sobie poradzić z odbudową aktywności gleby? Możemy, ponieważ mamy na rynku dostępne produkty, które temu sprzyjają. I są to wszelkie produkty organiczne oparte na związkach humusowych, cukrach i tak dalej, produkty biologiczne oparte na metabolitach, bakteriach, drożdżach, grzybach. Każdy z nich ma etykietę odnośnie stosowania, więc dostęp mamy. Problem tylko polega na tym, że nie mamy wiedzy odnośnie technologii stosowania i łączenia tych produktów, bo każdy z nich jest po trosze potrzebny, żebyśmy mogli pracować nad naszą aktywnością glebową. Dlatego celem, misją i takim założeniem Life bio farma jest podstawa, jest gleba, jest technologia, którą opieramy na produktach, które selekcjonujemy do tej technologii, która jest stosowana w gospodarstwie w celu odwrócenia tych procesów i przywrócenia aktywności gleby, dbania o tą aktywność, regulowania tej aktywności. Dlatego zachęcam Państwa do tego, żeby korzystać z tej technologii. I jeszcze raz podkreślam, kolokwialne stwierdzenie zalegania glifosatu jest niczym innym jak problemem z zanikiem produktu degradacji glifosatu. Możemy sobie z tym problemem poradzić poprzez pobudzenie właściwej aktywności enzymatycznej gleby. Dziękuję bardzo, bardzo Państwu za uwagę i do usłyszenia.